Siemano w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj nagrywamy, yy, no, nagrywamy, no w sumie to nagrywam ja sam. Yy, tutaj jest, jestem po krótkiej przerwie, musiałem tylko yy, ten, no coś załatwić. Yy, zasubskrybujcie kanał, yy, żeby was nie minął żaden odcinek. Yy, a ja jadę właśnie po siewnik i będziemy siać na razie tylko jedno pole, yy, a później jeszcze nagram, yy, teraz za chwilę idę na podwórko, żeby trochę sobie się tam pobawić, albo pojeździć po prostu rowerem. No, zasadzimy oto jedno środkowe pole i idzie, idę na pole, więc kończę odcinek yy, i wtedy... O nie, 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 kukurydza, sorki, yy, pszenica. No i wtedy, no to skończę za chwilę. Zasadzimy tylko to pole i później będzie sadzenie wszystkich pól. I może jeszcze, jeśli zdążymy, to wtedy jeszcze, ym, ym, no to jeszcze wtedy zdążymy, nie wiem, na przykład y, rozlać gnojowicę, czy y, albo, albo rozrzucać gnój na pole. Y, no i na pewno też będzie odcinek z właśnie żniw pszenicy i też może będzie prasowanie słomy. Ale nie, to już nie dzisiaj, tylko jak już to będzie może jutro. Gdzieś tak może po trzynastej. Jest akurat godzina dwunasta dwadzieścia cztery, jak to nagrywam. No i gdzieś tak może po piętnastej, nie no, troszkę wcześniej. Gdzieś tak będzie trzynasta, czternasta, to już będzie filmik na kanale. O, już kończymy to pole. To jest naprawdę taki króciutki filmik, bo no w sumie to tylko tak, żeby wam powiedzieć o tym, że będą dwa filmiki, czyli ten, co teraz właśnie nagrywam, no i później jak wrócę z pola, to też będzie. Hmm. I odkryłem też to, że po prostu tą aplikacją, którą nagrywam, czyli X-Recorder, ona się nazywa, naprawdę polecam. Czasami to trochę przycina, bo jak oglądałem przy montażu filmu, to naprawdę tak przycięło, że nie było widać obrazu, tylko same te takie piksele, wiecie chyba co to jest yy, piksele, takie kwadraciki małe. No ale na razie dobrze się sprawuje. Yy, no i yy, po prostu yy, ja tak jakby, no, nagrywam nią, nie tak jakby, tylko po prostu nagrywam nią, yy, więc yy, mogę nawet robić live'y. Yy, no i jeśli będziecie w ogóle na tym live'ie, będziecie na tych live'ach, no to ja mogę je nagrywać, no w sumie, ale no tak, tylko że bo mam tylko pięć subskrypcji, Mm, a live powinien gdzieś tak z godziny trwać, co, nie, co najmniej. Więc... Yy, a to, co ten jest właśnie na, u mnie na kanale, to też jest taki mini live'ik, co przed chwilą nagrywałem, ale to tylko po prostu testowałem, czy działa po prostu. Więc jak nie musicie, to jak nie musicie, to nie oglądajcie. Ja tylko po prostu sprawdzałem, czy te live'y działają. <clears throat> czterdziestojednosekundowy chyba to był live. Taki malutki po prostu, tylko żeby przetestować, czy one w ogóle działają. No i ja mogę nagrać po prostu live'y, tak. Ojć, dobra. No i tak, jak się, ja się z wami żegnam e, i idę się ubierać, żeby wyjść na podwórko. No to widzimy się gdzieś tak może po piętnastej, jak wrócę. No to ja się z wami żegnam. Myślę, że się odcinek spodobał. No i eluwa.